Od samego początku dostajesz instrukcję, co masz robić, jak masz mówić, jak masz wyglądać. I choć nikt tego głośno nie powie, przekaz jest jasny. Rób to, co wszyscy. Dostosuj się, nie wychylaj się. A co jeśli kluczem do pełnego życia jest dokładnie odwrotny kierunek? A jeśli zamiast pytać, czego oczekuje świat, po prostu robiłbyś to, co naprawdę chcesz? Logika mówi jedno, ale serce drugie. No i komu tu wierzyć? Ty decydujesz, co działa. A co jeśli zamiast analizować i kalkulować, po prostu zaczniesz słuchać siebie? Twoje ciało, twoje emocje dają ci wskazówki. Jeśli coś sprawia, że czujesz się lżejszy, spokojniejszy, radośniejszy, to jest właściwy kierunek. A jeśli coś w tobie się napina, kurczy, męczy cię i blokuje, może czas to puścić. Nie ma złych wyborów, są tylko doświadczenia, które przybliżają cię do tego, kim chcesz się stać. I tu jest jedno proste pytanie, które warto zadawać sobie każdego dnia. Czy to, co teraz robię, sprawia, że czuję się dobrze?